Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w czymś nowym. Nie przypominam sobie, żebym tu tą stronę kiedykolwiek nagrywał, ponieważ mam zerowy poziom, czyli jestem sam nobem na tej stronie z, na clash kropka g g. Jeśli jeszcze sam na tej stronie nie grałeś, zachęcam cię do wejścia i zagrania na tej stronie z mojego linku, który jest w opisie. Nie wiem, co dostaniesz, nie mam bladego pojęcia. Użyj tego linka, będę ja zadowolony. Może mnie jakoś możecie tam wesprzeć, nazwijmy to tak. A jeśli chcesz mnie wesprzeć finansowo, no to tipply, nie? Standardowo. Ehm, co tu mamy? Tutaj są jakieś... Aha, okej, nie wiem, to sobie możecie sami poczytać. Nie mam to czasu. Ogółem. Batelki, skrzynki standardowo. Mamy ruletkę, to każdy zna. Upgrader, coś czego dużo stron nie ma i długo tego nie widziałem. Zagramy na pewno miny, no to też wiemy. Plinko to basic też znacie, skrzynki i bomb rush. Stay alive. Nie wiem, o kij chodzi, ale możemy to zaraz wypróbować. pięćdziesiąt jeden smoczych monet mamy i lecimy od razu. Może zaczniemy dolar trzynaście. Dobra. Ale o co chodzi? Aha, umarłem i to tyle, tak? Mhm. No fajnie, fajnie macie, fajnie. To może spróbujemy tak jeden pięćdziesiąt. I na medium. No. Tu jakieś kule latają, pewnie o to chodzi. Przecież ta gra w ogóle sensu nie ma, kurwa. Przecież żeby mi się to zwróciło, to muszę przez sześć skrzynek przeskoczyć. What the fuck? Dobra, nieważne, ignorujmy tą grę. To jest jakaś bardzo kurwa dziwna. Dice'a znamy. Przechodzimy na Plinko może. Um, po zero dwadzieścia pięć na Extreme. Medium na High. Dobra, spamujemy do czterdziestu pięciu. Let's see, co się wydarzy. O, tu ładnie spierdalał, ale się wrócił. Wszystko. Aha. Dobra, dwie piłeczki, pół dolarka. No totalny szrot, idziemy na medium. Przebalujemy jeszcze troszkę.
Nic specjalnego. Dobra, czterdzieści pięć mamy, schodzę na czterdzieści trzy. Minus siedemdziesiąt centów. Dobra, schodzimy, robimy jeszcze raz to samo. Nic specjalnego. Minki to na koniec. Pójdziemy sobie na... W sumie minki możemy spróbować, bo później jak przepierdolę to... Dobra, idziemy na miny od razu na start. Ile chciałbym min? To dziewięć mi daj, panie. jeden trzydzieści cztery na wyczucie. Tutaj może też spróbujemy jak na failu. Tę naszą strategię mamy piętnaście, piętnaście. Aha, no to chuj, no to ewidentnie piętnastkę trzeba wziąć. dziesięć, piętnaście. Fajnie. Ym, mamy kwiecień, czwórka. Ładnie, super. Ym, dwudziesty szósty, no ale to nie mam aż tyle. Ale dwa i sześć dwudziestego szóstego to osiem. pięć, osiem to tu. A, chuj, dobra. No ale próbujemy dalej. Za półtora, dziewięć min. Aj chuj. Dupa. Weźmiemy. Startujemy jeszcze raz. Dupa. To jeszcze raz. Jak to teraz zabiorę, to mam... Okej, dobra. Dupa. Dupa. Kurde, których nie wybierałem jeszcze? Tu nic nie brałem. Tu nic nie brałem. Kurde, cykam się. Kurwa. Ostatni raz, bo te miny to mi coś nie siadają. No, totalnie nie siadają. Może wam się poszczęści. Pójdziemy na batelki, zobaczymy. O kurde. Tylko muszę rozkminić, o co w tym wszystkim chodzi. Aha, zielone to są aktywne. Ja chcę, czekaj. Bo jest, już się pogubiłem, kurde. Już się pogubiłem. Coś, coś dla biednych bym poprosił. Gdzieś tu jest jakiś kurwa join? To jest running trzy rundy.
Aha, to są community cases jakieś, więc mogę zaraz przerżnąć. Ale chuj, spróbuję jeden raz. Muszę rozkminić tą stronę. Tylko jak pewnie nikt nie wbije, to... Aha. To w ten sposób działa. I on pewnie bota też nie weźmie i będziemy się tak e, bawić tutaj. No to nie podoba mi się to w ogóle. Mogę z tego wyjść? Aj, nie mogę z tego wyjść. No nie podoba mi się to w ogóle, kurwa. Wziął boty? Dobra. No to patrzymy, coś ty tu namodził, panie. No ściek. Aha, i ono kosztuje cztery dolki. No to niezła skrzynka, chłopie. Ściek. No cokolwiek tu można innego oprócz tego digla za kurwa szesnaście, osiem centów dostać? No to nie jest źle, kurwa. Poszło, oddałem charytatywnie dwanaście końców. No to idziemy teraz sobie na upgradera. Można use your balance to upgrade. No to raczej. Aha, muszę wybrać itemkę jakiegoś, to nie. No powiedzmy coś takiego. O, tego stickerka. dwadzieścia pięć procent. Nie, ten sticker też za drogi. Po kolei coś musimy porobić. Co mamy tu takiego? Fajne. A dawaj tego Muertosa. I daję piątkę. trzydzieści pięć procent. Kręć, panie kołem, kręć. Zabrakło. Dobra. Muertos nam nie siada, no to może siądzie nam Tech, Tech nine. Damy sobie cztery dwadzieścia osiem. Hmm. Też nam nie siada. Co jeszcze tu ma? Dawaj tego. Wróć, wróć. Daj to. I damy czwórkę. Over i under, over i under. Ej, kurwa, nie wierzę. Okej, never mind. trzy pięćdziesiąt, ale... Czy ja kurwa mogę coś wygrać? Bo mnie zaczyna wkurwiać to pierdolenie się na kamerze. Za przeproszeniem. Ja jestem, nie wiem, kurwa, ktoś mi z was uroku, kurwa, chyba jakiegoś dał, bo jak gram offline, to prima sort, a tylko mordę do mikrofonu otwieram, to jest lipa.
No kurwa to ja nie, popierdoli mnie zaraz, przysięgam. sześć, pięć, sześć. Ale ja nie chcę tego, kurwa. Dawaj mi tu coś, kurwa, za dwie dychy. Pro dziewięćdziesiąt. Max. Kręć kołem. No i chuj, no i cześć. Dobra, nie wygraliśmy, także ja dziękuję za oglądanie, ale clash kropka G G też mi nie siedzi, także nie wiem, czy już moje pięć minut czasem nie minęło na tych stronach. Ja dziękuję za oglądanie, zostawcie lajka, napiszcie jakiś miły komentarz, to może mi się zachce znowu nagrywać. I co? I widzimy się w kolejnym może materiale. Nara!